Chodzi o kickboxing, który dzierżyli największe legendy, jak chociażby Jerome Vanera, więc być może nasz nowosądecki bohater dołączy do grona tych najlepszych na świecie, a więc Łukasz Czarnowski, dyrektor sportowy, oficjalne ogłoszenie, z kim zawalczy Łukasz Pławecki.
Na wstępie chciałem podziękować Państwu za tak liczne przybycie. E, jeszcze raz, e, mimo że już chyba Jurek dziękował. E, no ta gala najbliższa, e, czyli H F O Nowe Rozdanie, tak jak sam tytuł wskazuje, to ma być właśnie dla organizacji, która do tej pory była organizacją taką e, bardziej lokalną, nie tylko, ale bardziej lokalną. E, tak jak wspominał już prezes, chcemy wychodzić szerzej, e, chcemy galę organizować nie tylko w całej Polsce, ale być może także uda nam się zorganizować dziś galę w niedługim czasie za granicą. I na tej najbliższej gali właśnie Nowe Rozdanie w walce wieczoru zobaczymy Łukasza Pławeckiego i to będzie pojedynek o ten tutaj e, obecny już pas mistrza świata I S K A, a przeciwnikiem Łukasza Pławeckiego będzie trenujący w Holandii, pochodzący z Surinamu, a więc z kraju, który dał światu naprawdę świetnych zawodników pokroju chociażby Tyrona Sponga, to jest absolutny top światowy. Będzie zawodnik Devon Levin. Tak jak mówiłem, zawodnik trenujący w Holandii, więc w kolebce sportów walki europejskiej, pochodzący z Surinamu. Bardzo podobne doświadczenie do Łukasza Pławeckiego, trzydzieści trzy zawodowe pojedynki, dwadzieścia pięć zwycięstw, dwadzieścia dziewięć lat, także będzie naprawdę wymagająca walka dla Łukasza, ale Federacja I S K A jakby no nie dopuszcza innych możliwości. Tutaj nie ma mowy o walce, gdzie wygrany jest już z góry, że tak powiem, wygrana jednego zawodnika jest z góry przewidziana, więc tutaj będzie na pewno mocny pojedynek, przede wszystkim pięć rund, dystans, do którego Łukasz jest przyzwyczajony, od dłuższego czasu walczy na takim właśnie dystansie, a więc nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić wszystkich osiemnastego maja, bo tej walki nie można przegapić i to na pewno będzie duże wydarzenie w polskim, nie tylko polskim kickboxingu.